Cześć, tu Ziom, jest ze mną MisterX
Hej.
i chcieliśmy wam zaprezentować nasz serwer TS-a o nazwie ETGames.
Jest to serwer TeamSpeak 3, 25-slotowy. Hit adminem jestem ja, MisterX. Mamy tutaj administrację w składzie 5 osób. Jeżeli wejdziecie na serwer, IP będzie oczywiście w opisie. Będziecie mieli tam na jednym z naperów napisane, kto jest w administracji. Kanały oczywiście są za darmo. Rangi gildii, co na mało jakim serwerze jest, my to wprowadziliśmy. Jest coś takiego jak rangi gildii, czyli gildia, która ma więcej niż 3 osoby i ma u nas swój kanał, może dostać rangę o nazwie swojej gildii. Jest to oczywiście darmowe, nie płaci się za to. Można też kanał oczywiście dostać za darmo, permanentny na standardowych kodekach dźwiękowych. Kanały VIP są do kupienia, tak samo jak i ranga. Jest to dość tanie, a możliwości jest bardzo dużo, bo VIP na miesiąc kosztuje 4 zł plus VAT i kanał permanentny, z czego jest nie dość, że w strefie VIP można mieć do 20 podkanałów, jakość dźwięku, najwyższe kodeki, pomoc administracji 24/7, 4 ikonki koło niku, kikowanie z kanałów, z serwera. Kikowanie nie dotyczy kanału głównego i kanałów administracyjnych, no i publicznych, czyli tylko kanały stałe. VIP na swój kanał nie musi wpisywać hasła, jeżeli chce wejść. Może też posiadać ikonki na kanałach i podkanałach. Coś jeszcze byś chciał dodać, ziom?
Nie, nie, to wszystko. Wszystko już powiedziałeś chyba za mnie.
No, nie wiem, to by zostawić, no ale cóż. Mamy też kilku DJ-ów, którzy grają praktycznie cały dzień, więc możecie zabawić się w kilku klimatach muzycznych. Jest to techno, elektro i hip-hop. Jakoś tak, zależy od dnia i jaki jest DJ, bo na razie DJ-ów jest bodajże 4, Zmora, ja, Kacper i Zimny, jakoś tak.
No właśnie.
My jesteśmy DJ-ami na razie i każdy tutaj swoją muzykę gra. Ja też często remiksy puszczam swoje i cudze, ale to nie jest większy problem z tym. Posiadamy też IP, serwer Minecrafta. Na razie są close beta testy prowadzone. Za niedługo mamy zamiar dokupić więcej slotów, będzie około 20 slotów na rozpoczęcie.
Później do TS-a też, jeżeli rozkręci się serwer, mamy zamiar kupić 100 slotów na TS-ie, bo to w zupełności powinno wystarczyć. Na razie naszym rekordem jest 13 osób jednocześnie, a mamy 25 slotów. Sloty były bodajże 3 razy powiększane. Zaczynaliśmy od 6 slotów, później było 14, 20, no i na końcu 25 slotów, które teraz są. I serwer jest od 14 kwietnia, wtedy został założony. Serwer Minecraft jest dosłownie od kilku dni, bodajże od 2 czerwca, jakoś tak.
Ale to możecie sobie też przeczytać na stronie internetowej, która będzie podana w opisie.
No właśnie, tak, też podamy naszą stronę internetową, a dokładnie forum, które zrobiliśmy. Tam będą wszystkie informacje na temat wszystkich serwerów oraz administracji. Coś jeszcze dodać byś chciał, ziom?
Nie, nie, to chyba tyle.
No, to dziękujemy za uwagę. No i cześć.
No cześć.